Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable od zera. I kochani, dziś będziemy kończyć już, słuchajcie, to zadanie z kolejką, bo jak widzicie, tutaj ona już jest ukończona nareszcie. Bardzo się cieszę, długo to trwało, bodajże 3 odcinki albo 4, także naprawdę, naprawdę długo. Ej, odsuń się, <laughs> odsuń się, no kurczę, odsuń się od nas. <laughs> Dobra. Aha, kolejka linowa jest gotowa, całkowicie niesamowita, prawda, Lovisa? Wszystko gładko poszło, dziękuję Ci, nie udałoby się bez Ciebie. Wsiądź do wagonika kolejki linowej i przejedź się do obserwatorium. Mario się odzywał i powiedział mi, że chce podziękować Ci osobiście. <gasps> Ale brzydkie. Ale brzydkie to siodło. Nie, nie podoba mi się. Kurczę, nie lubię takich, wiecie. Ja lubię albo brązowe, albo czarne. Ale fajnie już mieć tą kolejkę, naprawdę. To jedziemy. Ogólnie mamy tam zadania u Mario, więc od razu je zrobimy sobie teraz razem, żeby już mieć to też z głowy, że tak powiem. Ale teraz to się przynajmniej będzie je robiło, a nie tak jak wtedy musieliśmy, kurczę, tutaj jakieś zebranie jest. Okej. Hurra, nareszcie nie będę musiał tu siedzieć sam całą zimę. Dziękuję Ci, Lovisa. Chciałbym Ci coś podarować. To siodło dla High Hero. Zrobiłem je zeszłej zimy, gdy przez kilka miesięcy nie miałem nic do roboty. Proszę, przyjmij je w podziękowaniu za całą pracę, jaką włożyłaś w kolejkę linową. Przynajmniej tyle mogę dla Ciebie zrobić. A tu trochę pieniędzy na przejazd w dół. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy. Dobra, no i mamy tutaj zadanka, także co? Podziękowania za całą pomoc. Podziękuj ode mnie kierownikowi budowy Olafowi. Powiedz mu, że z przyjemnością poczęstuję go tu na górze filiżanką herbaty, kiedy znajdzie czas. Do zobaczenia wkrótce. Czyli musimy tam wrócić i porozmawiać z nim. <clears throat> Okej, to chodźmy, żeby już te zadanka zakończyć i wtedy ewentualnie wrócimy tutaj z powrotem po te zadania, które on ma dla nas. Więc będziemy tutaj... Dobra, lecimy mu podziękować. Godziak ze mną jest w tle.
Jestem w tle.
Tak. <laughs> Dziś jest.
No, dawaj, dawaj. I to... Mam nadzieję, że wszystko z moim koniem jest w porządku. <laughs> I to by było na tyle. Moja praca tu dobiegła końca. Zostanę w Jorvik na chwilę, żeby upewnić się, że wszystko sprawnie działa. Myślę, że pojadę na górę i sprawdzę ten piękny widok, kiedy znajdę trochę czasu. Dziękuję Ci jeszcze raz. Kurczę, ciężko mi się czyta, jak to tak drży. Pamiętaj, że teraz możemy skorzystać z kolejki zamiast niebezpiecznego szlaku. No okej, dobrze, Jezus, aż mnie oczy zabolały. Pani Morse zastanawia się, gdzie się podziewasz. Chcę z tobą porozmawiać. Ona i Bengt są na placu budowy w północnej przełęczy. No to czy my skończymy dzisiaj te zadania, czy nie? Bo chciałam jeszcze zacząć te z Mario. Kurczę, powiem wam ogólnie, że te haflingery to są jedne z naprawdę ładniejszych koni tutaj w SSO moim zdaniem. Chcielibyśmy Ci jeszcze raz podziękować, Lovisa. Zaczęliśmy planować nasz ślub i oczywiście chcemy, byś została gościem honorowym. Zastanawiamy się nad wspólną przeprowadzką do Jodłowego Gaju i założeniem rodziny. Jeśli pewnego dnia będzie córka, damy jej na imię Lovisa. O, żegnaj i dziękujemy za wszystko. Proszę, to sweter, który wspólnie zaprojektowaliśmy. Chcielibyśmy, żebyś miała go na pamiątkę tego, co dla nas zrobiłaś. Pokaż sweter z krótkim rękawkiem. O, rock'n'rollowy. Fajne, szkoda tylko, że ma takie małe statystyki, ale to nie jest sweter, proszę pani Morse. <laughs> Dobra, to co, polecimy szybko tam do Mario. Jeszcze raz tą kolejką. Zobaczymy, co on... W sumie to ja tutaj mogę zerknąć. Pochłonięty przez gwiazdy. Obserwatorium albo zbierz gwiazdy, które spadły. Ja sobie domyślam się, co to będzie i te zadania nie są... Jeśli to jest to, co ja myślę, to to nie jest przyjemne. Ajajajajajajajaj. Dobra, Mario, pokaż te swoje gwiazdy. Wiem, że tutaj u niego też jest bardzo długa reputacja. Teraz mam dla ciebie czas. A więc Steve pomyślał, że można by użyć teleskopu, by zobaczyć, kto kopie dziury w jego polu. To kompletne bzdury, ale naprawdę chcę wam pomóc. Jestem bardzo zajęty obserwując niebo, odkąd otrzymałem raport o tajemniczym fenomenie świetlnym, ale jeszcze nic nie zaobserwowałem. Tak, byłem tym pochłonięty, że nie miałem czasu zjeść. Wiesz co, jeśli pojedziesz na dół do Elizabeth, do Valedale i przyniesiesz mi trochę babeczek, udostępnię ci teleskop, kiedy będę jadł. Na serio? Na serio? Dobra, <laughs> to widzimy się na miejscu.
Dobra, jedziemy tam do tej Elizabeth po babeczki. Tak swoją drogą to pamiętajcie o tym, że w poniedziałek tutaj można wbić reputację, bo nie wiem, czy wiecie, ale tutaj reputacja jest czasowa. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie. No raczej wiecie. Ale wiecie, wolałam przypomnieć. O właśnie, te łzy Aiden. Dostajemy tutaj bardzo dużo punktów, bo aż 100. I naprawdę tylko w poniedziałek bodajże, nie pamiętam już teraz dokładnie, ale <clears throat> wiem, że w poniedziałek na pewno. Cześć Lovisa, miło Cię znów widzieć. Słyszałam, że Alex niedługo wróci. Będziemy mieć wtedy więcej pomocy. Pracuj dalej nad swoimi niezwykłymi wynikami w zawodach i rób jeszcze więcej tu w Srebrnej Polanie. Ach, jesteś tu po trochę babeczek dla Maria. Ha, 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 ma taką obsesję na punkcie gwiazd, że zapomina o jedzeniu. Proszę, weź babeczki dla Maria do obserwatorium. Zobaczymy się wkrótce. Kiedy wróci Alex, będzie mnóstwo do roboty. Dobra, 45 PD dostaniemy, czyli całkiem sporo. Słuchajcie, już mamy większość tutaj z poziomu, bardzo się cieszę. I w ogóle to już tak sobie pomyślałam, że jak wbijemy następny poziom, to taką nagrodą będzie kupienie konia tutaj w grze i marzy mi się tutaj kupno Quarter Horse'a. Strasznie, strasznie mi się marzy Quarter Horse tutaj i myślę, że to będzie następny koń. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dobra, gdzie my musimy jechać? Na farmę Steve'a i ja stamtąd sobie szybciutko do Maria już podbiegnę, żeby Was nie zanudzać drogą, jak zwykle. Okej, jesteśmy. Babeczki w drodze. Niesamowite, jesteś aniołem, pychotka. <laughs> Obserwacja dziur. Możesz skorzystać z teleskopu, kiedy jem. Nastawiłem go dla ciebie, więc jest gotowy do użycia. Mam nadzieję, że dowiesz się, kto kopie na polu Steve'a. 55 PD, słuchajcie, 55 PD, to jest dużo. <laughs> To jest dużo. Aha, to będą te zadanka z wiewiórkami. Wyskakuj z nory. W ogóle fajne są te wiewiórki tutaj. Okej, Mario, dzięks. Zrobione? Co zobaczyłaś? Och, wiewiórki ziemne. Nie będzie łatwo się ich pozbyć. Słyszałem, że są zawzięte skubańce. Kopią jak buldożery i zniszczyły już przez 3 lata mnóstwo wykopalisk archeologicznych. Morderczo. Musisz wrócić do Steve'a i powiedzieć mu, że odkryłaś kopaczy. Ja będę dalej wypatrywał czegoś niewytłumaczalnego na niebie. Pozdrów ode mnie Steve'a i życz mu powodzenia z wiewiórkami. Znowu 55 PD. <gasps> Spadła. Dobra, i znowu co? Znowu się tepnę tam, bo bez sensu tutaj, żeby znowu... No, bez sensu. Dobra, to widzimy się u Steve'a.
Dobra, lecimy powiedzieć o zabójczych wiewiórach, buldożerach. To brzmi jak jakiś ten tytuł horroru, nie? Zabójcze wiewióry, buldożery. <laughs> Okej. <clears throat> Czarna rozpacz, wiewiórki. Krwawe wiewiórki, buldożery, chciałeś chyba powiedzieć, Steve. <laughs> Najpierw mysz, a teraz wiewiórki, buldożery. <laughs> Przekupują moje pole i stwarzają zagrożenie dla plonów ludzi i koni. No faktycznie. Jeżeli to są krwawe wiewiórki, buldożery, no to przecież cały Jorvik jest zagrożone. Wszyscy zginiemy. <laughs> Boże, przepraszam, ponosi mnie. <laughs> Te małe kreatury są bardzo sprytne i bardzo wstydliwe, jak zauważyłaś. Musiałaś użyć teleskopu, żeby je zobaczyć. Może weterynarz z miasteczka Srebrnej Polany da nam jakąś dobrą radę. Nie chcę ich zranić. Są słodkie, ale muszę przyznać, ale muszę się ich pozbyć, przepraszam. Jedź do weterynarza po radę. Jak walczyć z krwawymi wiewiórami buldożerami, pani weterynarz? Pani weterynarz, jest pani potrzebna. Mamy mały, duży problem. Godziak się śmiał ze mnie. <laughs> Czuję się wyśmiana w tej chwili.
Ja lubię dla ciebie już to.
Cześć, Lovisa, z przyjemnością ci pomogę, ale nie w tej chwili. Muszę iść i wyleczyć konia z katarem siennym, ale jeśli wrócisz jutro, będę w stanie ci coś doradzić. No i tak, i to by było na tyle, kochani. W sumie nie chcę zaczynać innych zadań, bo jak wiecie, później ja się w swoich tutaj rozeznaniach gubię. Na następnym odcinku oczywiście to dokończymy, pojedziemy dalej do Mario sprawdzać i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapeczce, subskrypcji i komentarzu. No i co? Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!